Cześć, zapraszam Was dzisiaj do chyba najbardziej wyczekanej sagi filmów i do sagi, do której najdłużej się przygotowywałam, czyli tej o podkładach. Dzisiaj zaczniemy od najważniejszego moim zdaniem tematu. To są też najczęściej zadawane mi pytania. Jak prawidłowo dobrać podkład tak, żeby być z tego zadowoloną, zadowolonym, bo panowie też są. To będzie mega kondensacja wszystkiego, co uważam za najważniejsze w tym temacie. Jeśli naprawdę mocno mnie posłuchacie, nie wiem, jeśli trzeba to dwa razy, na bank nie będziecie mieć problemu właśnie z tym, żeby kupić odpowiedni podkład. Krótko Wam mówię, zasady są proste, ale wykonanie nie jest takie łatwe. W sensie nie jest to nic trudnego, nie ma się co oszukiwać. Po prostu niestety to trwa, znalezienie dobrego podkładu trwa. U mnie trwało to 2 lata, mam nadzieję, że u każdego z Was będzie szybciej. Ja nie znałam tych zasad, kupując go na początku, także spokojnie, spokojnie. Jak już wiedziałam, to już szybko całkiem było. <laughs> Dobra, zacznijmy od konkretów, bo będzie tutaj dużo niesamowicie ważnych informacji. Przede wszystkim chcę, abyście miały i mieli prawidłowe wyobrażenie co do tego, co ma robić wasz podkład. Moim zdaniem wiele kobiet, wiele osób ma mylne oczekiwania. Podkład to nie jest cudotwórca, nie ma też uniwersalnych produktów, takich, które zawsze wyglądają dobrze. Na przykład często dostaję pytanie, mam skórę taką i taką, jestem jasną blondynką, jaki podkład dla mnie będzie dobry, najlepiej w okolicach bardzo tanich i najlepiej dostępny w każdym sklepie. Nie ma odpowiedzi na takie pytania, w sensie nie ma fachowej odpowiedzi na takie pytania. Ja za każdym razem odpowiadam dokładnie tak samo, czyli odpowiadam czystą prawdę. Nie można na podstawie tylko takich wiadomości stwierdzić, jaki podkład będzie dobry, a sprzedawczynią nie jestem, nie jestem od tego, żeby wciskać kit, tylko jestem od tego właśnie, żeby mówić, jak jest naprawdę. To nie znaczy, że sprzedawczyni nie mówi, jak jest naprawdę, nie, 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 tutaj w ogóle nie o to chodzi. Tylko chodzi o to, że podkład trzeba testować i tylko przez testowanie wiemy, czy on będzie dobry dla naszej cery i czy będzie dobry, jeśli chodzi o kolor, bo podkład to nie tylko kolor, ale także jego właściwości. Pamiętajcie, że to są właśnie te dwie najważniejsze składowe. Ważne jest to właśnie, jakie macie oczekiwania wobec podkładu, ale nie wymagajcie od niego, żeby na przykład wyrównał strukturę waszej skóry. Podkład nie ma wyrównać struktury. Ma w sposób podstawowy wyrównać jej kolor. Jeśli potrzebujecie większego krycia, to użyjcie bardzo specyficznych podkładów, które mają po prostu większe krycie, lub wspomóżcie się korektorem. Przeciętnej osobie po prostu polecam dokupienie korektora, który idzie w parze razem właśnie z podkładem, a jeśli chodzi o korektory, to już cała saga była, także zapraszam do niej, bo całkiem fajnie mi wyszło. Podkład to nie jest cudotwórca. Pamiętajcie, że istotny jest każdy składnik, który kładziecie na waszą skórę. Istotne jest to, w jaki sposób ją pielęgnujecie, czy jest to zgodne z jej potrzebami, to jaki krem nakładacie, czy on lubi się w ogóle z podkładami, bo są takie kremy, na których podkład w ogóle się nie trzyma, rozjeżdża lub się waży.
Krem powinien spełniać potrzeby waszej skóry, ale też być możliwie lekki, ten na dzień oczywiście, ten na noc może być mocno odżywczy, tak żeby podkład też się dobrze trzymał, ale żeby właśnie potrzeby były jej zapewnione. Baza to jest coś, co powinno w sposób oczywiście delikatny, no nie da się w ogóle, no nie da się zrobić szpachli na twarzy, to nigdy nie będzie wyglądało dobrze, żeby wyrównać strukturę skóry. Baza delikatnie wyrównuje nam tą strukturę i na przykład radzi sobie spokojnie z drobnymi jakimiś bliznami, czy bardzo często z rozszerzonymi porami. Dobra baza, dobry sposób aplikacji podkładu i odpowiedni sposób aplikacji pudru potem na wierzch niego sprawi, że nie widać, dosłownie nie widać rozszerzonych porów. Ja mam ten sam problem, wywalczyłam i właśnie będę w kolejnych filmach będzie właśnie też o tym, także spokojnie. Tak jak wcześniej wspomniałam, podkład to jego właściwości i kolor. To są dwie rzeczy, na które musicie zwrócić uwagę. Jeśli macie skórę, która nie jest mocno sucha, nie jest mocno przetłuszczająca się, możecie używać prawie każdego podkładu, o ile wyrównacie tak jakby jego właściwości, czyli jeśli używacie matującego podkładu, pamiętajcie, żeby krem, który pod nim leży, był bardziej jakby wartościowy dla skóry i puder, który jest na wierzchu, żeby nie był absolutnie matujący mocno, tylko delikatna woalka utrwalającego pudru i będzie ok. Jeśli z kolei macie mocno przetłuszczającą się skórę, zwróćcie uwagę na to, żeby podkład też miał takie właściwości, ale nie jest to konieczne. Nie trzymajcie się kurczowo też etykiet tego, co jest napisane na danym produkcie, bo nie zawsze on właśnie takie właściwości ma. Jest to bardzo, bardzo częste i kolejny raz powtórzę to samo, bo to jest klucz całego filmu. Testować, testować, testować. Właściwości zbadacie tylko poprzez testowanie i tylko poprzez całodzienne noszenie podkładu. Ale właśnie, co do kupowania, co do koloru, bo już powiedziałam o właściwościach, jeśli chodzi o cerę. Testować, krótko mówiąc. Patrzeć, ale nie sugerować się w 100% właśnie etykietą i tym, do jakiej skóry on jest ten przeznaczony, bo tak jak wcześniej wspomniałam, wszystkie składniki, które nakładacie, mają swoją rolę do spełnienia i każdy działa. Jeśli wszystkie dacie matujące, to pamiętajcie, że osiągniecie mega mat i może Was bardzo mocno ściągnąć, jeśli nie macie ekstremalnie mocno przetłuszczającej się cery. Także uważać, bo można sobie też zepsuć, używając zbyt mocnych kosmetyków. To logiczne. Dobra, jedziemy dalej. Kolor. Jak dobrać kolor? Pamiętajcie, że ważne jest nie tylko jakby natężenie koloru, czyli jego jasność, ciemność, ale też jego ton. O tonach można dosłownie zrobić oddzielny film, ale moim zdaniem nie ma to znaczenia i tylko, że tak powiem, robi mętlik w głowie, bo w sposób, kiedy dobieracie wasz podkład, badacie i zarówno natężenie tego koloru, i zarówno ton. No to jak przetestować ten kolor? Bierzecie najlepiej 2 albo 3 paluszki, 2 albo 3 właśnie kolory podkładów, 1, 2, 3.
Odrobinę i kładziecie, przeciągacie od policzka przez kąt żuchwy po szyję, najlepiej aż tutaj do samego dekoltu. Dlaczego w ten sposób? Nigdy na ręku! W ogóle taka cholera mnie strzela, jak widzę, że ktoś mi w ogóle chce dawać, żebym przetestowała podkład na ręku. Po co ja mam tam testować? Przecież podkład nie jest do rąk. Nasze ręce zawsze się odrobinę różnią od twarzy, to jest normalne. Ale dlaczego w ogóle w ten sposób? Dlatego, że naszą twarz dobieramy, żeby pasowała do reszty naszego ciała. Dlatego fajnie, jeśli testujecie kolor, jeśli macie po prostu bluzkę taką, że tak powiem, bardziej rozebraną, taką na ramionczkach. Wtedy widać dokładnie, jaką macie skórę tutaj. To przekładamy tu, nie na odwrót, w sensie, no nie smarujemy podkładem reszty ciała. Pamiętajcie, że twarz często jest jaśniejsza, ciemniejsza, bardziej różowa, zwłaszcza, że tak powiem, taka polska uroda, delikatna. Te z Was, które mają jasną cerę, często mają problem z różowieniem się skóry. Nigdy nie używajcie wtedy różowego podkładu. Wtedy będziecie mieli piękną świnkę na twarzy. Po prostu jest to okropne i to jest coś, przy czym ja popełniłam po prostu pierwszy kardynalny błąd, kiedy właśnie kupowałam swój pierwszy podkład. Widziałam, że się różowię, więc stwierdziłam, no to, że jestem różowa. Kupiłam różowy podkład i była to masakra. Ja ogólnie jestem neutralna, idąca delikatnie w stronę zimną, czyli różową, bo tony mamy ciepłe, czyli żółte, neutralne, czyli idealny miks dwóch, ciepłych i zimnych, i zimne, czyli odrobinę różowe. Jestem neutralna, delikatnie idąca w stronę różową. Nie ma dosłownie dwóch takich samych tonów i dwóch takich samych skór, dlatego nie ma uniwersalnych podkładów. Dlatego, jeszcze raz, trzeba testować, <laughs> krótko mówiąc. Dobra, więc macie te trzy paski. Sprawdźcie, który najbardziej odpowiada. Często, jeśli macie zupełnie inny kolor swojej skóry, ten kolor, który położycie, będzie zupełnie inny, ale ten kolor, który zniknie Wam na szyi i dekolcie, ten będzie właśnie najbardziej właściwy, bo jeszcze raz dobieramy tak, żeby nasza twarz pasowała do naszego tułowia. Mamy dopasowany kolor, teraz istotą są właściwości. Nie da się przetestować podkładu, jeśli chodzi właśnie o to, nie nosząc go po prostu cały dzień na twarzy. Dlatego niezmiernie istotne, dla mnie w ogóle to jest podstawa, bez której wyjść się nie da, jest branie próbek. Jeśli nie ma próbek w danym sklepie, czy nie ma próbek waszego koloru, pamiętajcie, że zawsze możecie, tak jak ja, kupić pojemniczki takie, które kosztują mniej niż 10 zł na Allegro. Jak widzicie, ja tu mam już jedną próbkę. Nakleiłam sobie małe naklejeczki, będę je opisywać, jakie tu dokładnie podkłady będą. I przychodzicie do sklepu i możecie sobie wziąć maleńką próbkę właśnie tego podkładu do domu. Uwierzcie mi, chodzę tak do Rossmannu, do Super-Pharm i tak dalej. Tym paniom nie zależy, czy wyciśniecie go na rękę, czy weźmiecie odrobinę w sposób zupełnie rzetelny i profesjonalny właśnie jedną małą pompkę podkładu Do pojemnika. W pełni legalne. Ja po prostu zawsze idę, mówię, czy mogłabym, mówię, że to zrobię, żeby to jakoś tam nie wyglądało dziwnie, że coś tam odlewam. Po prostu informuję panią, która jest przy tym stoisku. Nie było nigdy żadnego problemu, także polecam Wam to. Uważajcie właśnie na kupowanie tych pojemników, na Allegro są one najtańsze. Ja cały ten zestaw kupiłam za mniej niż 10 zł, plus przesyłka, w sumie wyszło mi około chyba 15 zł. Za 12 pięknych pojemniczków, więc mogę naprawdę całkiem dużo podkładów przetestować. I co teraz? Macie kilka Waszych podkładów w próbkach. Potencjalnie mogą być to kolory, które są dobre, bo oczywiście jeśli nie ma warunków, nie róbcie tego testu z palcami w sklepie. Weźcie wtedy do pojemniczka i zróbcie go w domu. Dobra, macie swoje podkłady, zrobiliście test koloru sobie w domu, na spokojnie, w świetle dziennym i wybieracie ten podkład, który Wam najbardziej pasuje kolorem, nakładacie na całą twarz i patrzycie, jak on się nosi. Cały dzień, to jest bardzo ważne. Ważne jest to, jak się zachowuje, czy coś czujecie na twarzy, najlepiej nic nie czuć, aż do końca dnia, no i jak z jego trwałością. Jeśli chodzi o aplikowanie podkładów w fajny sposób, o tym zaraz niedługo będzie film, także spokojnie, spokojnie, ale jeszcze wróćmy do tego. Ponoście go cały dzień i koniecznie najpierw na samym początku, kiedy go aplikujecie, róbcie to przy świetle dziennym i sprawdzajcie go kilka razy w ciągu dnia w lusterku właśnie w świetle dziennym. To jest najważniejszy wyznacznik. Kupowanie produktu tylko i wyłącznie patrząc na niego, nawet jeśli pani Wam zaaplikuje w sklepie na całą twarz, wszystko jest ok, fajnie wygląda, właśnie w sklepie, w świetle sztucznym, jak wyjdziecie, może naprawdę Was to całkiem mocno rozczarować. Nie życzę tego każdemu, także życzę Wam dobrych łowów. Ja chciałam tylko na koniec takie cztery ważne rzeczy powiedzieć. Są cztery punkty, dla których jakby uzasadnienia, dla których dany podkład po prostu Wam nie pasuje, jeśli spełni te wszystkie inne po prostu rzeczy, czyli w sensie pasuje kolorem, ale jeśli po prostu wygląda on źle. Co jeśli wygląda podkład źle? Pierwszym powodem jest to, że nie jest on odpowiednio dobrany do typu Waszej skóry. Drugi problem może być taki, że kosmetyk, który leży pod, na przykład baza lub krem, nie lubi się po prostu z Waszym podkładem. Po prostu się gryzą, ślizga się, nie trzyma się, mnóstwo jest takich, że tak powiem, złych połączeń, naprawdę sporo. Trzecia rzecz to po prostu niezbyt fortunny sposób aplikacji. Tak jak wspomniałam, na ten temat będzie film. Można lepiej lub gorzej aplikować, co bardzo mocno na przykład może zmienić trwałość właśnie waszego podkładu i może wyglądać po 10 godzinach tak samo dobrze jak kiedyś po 5. I ostatnia sprawa, ten konkretny produkt może po prostu waszej cerze nie pasować. Po prostu. I koniec.
To jest najrzadziej spotykana opcja, ale nadal bywa, że mimo, że on jest dobrze dobrany do waszej skóry, że mimo, że położyliście dobry krem, że mimo, że po prostu aplikowaliście w sposób idealny, wyjątkowo po prostu ten podkład nie jest dla was. Tak bywa. I ja też tak miałam na przykład z podkładem Double Wear Estée Lauder. Wszystko z nim robię dobrze, wielokrotnie testowałam i zawsze wyglądał źle. A żałuję bardzo, bo to bardzo dobry produkt, który odpowiada wielu ludziom. Dobra, dziękuję bardzo za wysłuchanie do końca. Mam nadzieję, że powiedziałam o wszystkim, co jest najważniejsze. Koniecznie zadawajcie pytania. Oprócz pytań, że mam taką skórę, jestem blondynką jasną i potrzebuję podkładu za 30 zł z Rossmanna. Takich nie będzie pytań już teraz, mam nadzieję, bo właśnie ten film <laughs> jest też dla takich osób. Po prostu trzeba testować. Test jest kluczem do wszystkiego. Kolejne filmy będą na przykład o minerałach, o podkładach dla bladziochów, o tym, jak przedłużyć trwałość podkładu, o tym, jak aplikować. Dajcie jeszcze znać, jakie tematy, jeśli chodzi w ogóle o całe zagadnienie podkładów, Was interesują, bo może nakręcę coś więcej niż planowałam. Nie ma problemu. Cześć!